Cześć, cześć, z tej strony blackduck, lecimy z kolejnym odcinkiem z War Thundera. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Mamy dzisiaj aktywowany booster plus dwieście procent srebrnych lwów, więc może być bardzo ciekawie. E, mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie łapencję w górę i subika, gdyż cisnę po pięćset subów, aby zdobyć partnerstwo od Ślimola. E, wbijajcie także na Discordzika, link znajdziecie w opisie oraz do dywizjonu R sto trzy. No jeżeli macie jakieś pytania, propozycje czy cokolwiek innego, śmiało piszcie w komentarzach lub do mnie na Discordzika. Jeżeli chcecie zagrać, to też śmiało. E, no co, a my lecimy. Jo, mamy uptiera. Mm, ale fajne pojazdy tutaj widzę. Pantera dwójeczka, Tiger, drugi Tiger. Sporo tego. Dobra, podjeżdżamy. Kurde. Myślałem, że to... No, weź mi coś pomóż. Ktoś.
Wrogowie przejęli strefę. Sojusznicy przejęli strefę.
Hell, no, nie udało się, niestety. To coś nie wyszło. Ile tego tu jest? Dobra, tam nie warto jechać. W ogóle patrzcie na to. Jakie satisfying, wszystko pada. Widzicie to? Jakie to piękne. Okej, słyszę kogoś. Mój do mnie strzela. A ja słyszę... Aha, no chyba, że to był nasz petek. Taka opcja też istnieje. Ja muszę grać sneaky, żeby dostać, albo to było na C T trzy cztery. Też taka możliwość jest. No, gdybym go wcześniej złapał, to może by kolega już nie żył. Ale mój refleks jest jak refleks starego dzika. Helna. Moja celność też jest jak celność... No, ja ci chciałem pomóc.
No i dobra, odkryłem się już. No fajnie. No fajnie. Już było za późno. No, ale to zepsułem, no. Nie no, teraz jest jakiś... pięć samolotów chyba przeciwnika, jeżeli nie zostały żadne strącone. M dwa sześć dwa jest. Na pewno. Jest jeszcze to coś. Jakieś F... Któreś F osiem może? Nie. Nie, A D cztery. To samo prawie. Tylko że włoskie. No kurde, ile tego ma? Jest. Co to ma być? Ja się nie zgadzam. O, kolejne. To jest. Nie wiem, co to jest. Helna, bracie, zostaw mnie w spokoju. Ja chcę tutaj tylko zniszczyć tego... Cusia, co to jest. No to jest to bydle głupie. Proszę, nie, nie rób tego. Helna! Gdzie to coś zabić? No armor, best armor. <laughs> Aż nie musiał samolot dobić. A trzeba uważać, bo to jest jakiś ciężki obok. Niestety nie zdążyłem pomóc naszemu B T R-owi. Mhm. O wiele lepiej byłoby, jakbym tego nie rozwalił, tutaj jadąc. No ale nie można mieć wszystkiego. I tak te trzydziestkę było mi ciężko przebić. Uuu, nie spodziewałem się tej kolegi. No niestety. No, no i to byłby koniec naszej przygody na, te, na tę tą grę, bo nie mam już czym zagrać, no chyba żeby wziąć ponowne użycie na B T R-ze. Aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby to było bardzo rozsądne. Szczególnie na tym tierze.